9 listopada. Jedziemy na wycieczkę. Dzisiaj do Lublina. Jedzie z nami Ewelina.
Słuchaj, może wieczorem będzie też taka mgła w Lublinie, to sobie wyjdziemy na spacer. I zrobimy jakiś spooky film.
Możemy.
Jest radosny odcień czerni, jest smutny odcień czerni. Są różne odcienie czerni.
Jest to racja.
Prawda?
Prawda, ja potwierdzam.
A każda czerń po czasie robi się sprawną czernią.
Siemano.
Siemano. Musicie mówić głośno, bo nie wiem, czy was będzie słychać.
Jak było?
U mnie spoko. Gdzie jesteśmy?
W dupie.
Tam jest, Boże, Parysów?
Coś na py.
Parynów? Parys?
Pilawa, mop Pilawa albo coś takiego.
Miętne? Jezus Maria.
Czyli jesteśmy jeszcze w trasie, w drodze do Lublina.
A właściwie to do Nałęczowa najpierw, bo musimy zrobić Ewelinie zdjęcie z Bolesławem Prusem, jej idolem.
No.
Tak jest.
Bolesława Prusa?
Uwielbiam.
Pozytywista, wspaniały pisarz.
Uwielbiam. No. Ostatnio na rynku był taki Kelly Family. No, rodzice, znaczy, nie wiem, czy tam rodzice, no dwójka dorosłych, dwójka dzieciaków.
Aha.
I każdy na czymś innym, ale fajnie tam było.
A co to takie? Pod budką?
Siemano. Gdzie jesteśmy?
Siemano. Jesteśmy w parku zdrojowym w Nałęczowie i szukamy miejsca, żeby sobie wypić herbatkę.
Której jeszcze oczywiście nie mamy.
Nie mamy, dlatego musimy mieć jakieś miejsce, żeby zrobić furorę.
Ale będzie.
Rozstawić sobie <laughs> kuchenkę z gazem.
Pełna kultura. A tak naprawdę idziemy szukać ławeczki. Takiej specyficznej ławeczki.
Ławeczki pana Prusa. Bolo.
A wziąłeś czapeczki?
Wziąłem czapeczki.
No. No to jest piękne. This is beautiful.
Szkoda, że nie nagrałem początku tej wypowiedzi. No ale chciałbym właśnie was uchwycić, jak prowadzicie swoje spory i przekomarzania się.
Ale że co?
Na temat tego pseudogeja, który uciekł z kraju? Nie, no przecież możemy rozmawiać.
Jakiego pseudogeja? Przepraszam bardzo.
No, ten daj spokój, przecież ten wąsik.
Nie, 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 za to Bolesław to kurde top.
No nie, a z drugiej strony nie bez powodu powstało powiedzenie, że ten wąs nie jedną pizdą trząsł.
Brawo.
Myślę, że w prawo. <laughs>
O, kaczuchy.
Przynajmniej miał chłopak ciekawe życie, a nie umieranie.
No miał, miał.
Zło, brak pieniędzy, bieda. Praca u podstaw.
I faraon!
<laughs> I do tego faraon.
Ciepełko. Chyba nie dosięgniesz.
Pedały masz z przodu.
Pedały są z przodu, ale nie sądzę. Ej!
Chodź, poprzytulasz się do Bolesława.
Tak.
Myślisz, że spłynie na ciebie jego mądrość?
Olga zaraz na pewno będzie miała jakiś stosowny komentarz na temat jego mądrości, więc wiesz.
Jedyną mądrą rzeczą, jaką zrobił Bolesław, to umarł.
To umarł! Tak myślałam.
Nie stworzywszy więcej dzieł.
Boże, Boże. A wiecie, że ma być w ogóle nowa wersja lalki?
Fantastycznie. Nie mogę się doczekać.
Zero zrozumienia, naprawdę.
Ach, ta ekscytacja.
Którą chcesz? Ty rób zdjęcie, bo miałaś ładny kadr. Zdjęcie. Ale to mały człowiek był. Znaczy.
Bezczelność nad bezczelnościami. Na kamerze nie widać tego napisu, ale my podjedziemy, żeby wszyscy widzieli.
Chcesz czapeczkę?
Dokładnie.
No daj czas. Załóż mi na moją po prostu.
Tak. Tak wygląda ośmieszanie.
Się.
Nie.
Uśmiech. Do mnie, na mnie.
Bolesława.
Jeszcze raz.
W Kozłówce jesteśmy, ale jest dużo ludzi.
Nie spodziewaliśmy się.
Troszeczkę nas to zaskoczyło.
Tak, zaskoczyła nas ilość osób. Tym bardziej, że po drodze jak jechaliśmy, to było pusto.
Bo my się chyba spóźniliśmy na główny event, dlatego było pusto.
A, na mszę. Tak, socrealizm, galeria sztuki. Dzisiaj jest dzień otwartych drzwi, dlatego. Ha.
Ja nie pomacham, bo nie mam czym. Tutaj trochę lepsze warunki niż to, co widzieliśmy. Przyjechaliśmy stamtąd. Jesteśmy w miejscowości Emilcin. Przyjechaliśmy zobaczyć pomnik UFO. Ewelina jest trochę niezadowolona z tego faktu.
Nie jestem niezadowolona, jestem nieco rozczarowana, ale...
Ale ej, patrzcie, jaka tu jest perspektywa rewelacyjna.
Tak.
Na las?
I tak to wygląda.
10 maja 1978 roku rolnik Jan Wolski, wracając nad ranem do wsi Emilcin koło Opola Lubelskiego, spotkał na polanie kilka małych istot, które nazwał potworkami. Miały one na sobie ściśle przylegające do skóry czarne kombinezony i zielone twarze. Nieopodal nad ziemią unosił się błyszczący pojazd o kształcie przypominającym autobus. Według relacji Wolskiego ufonauci porozumiewali się między sobą piskliwymi skrzekami, które on porównywał do dźwięku ti, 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 ti. Za pomocą gestów zaprosili Wolskiego na pokład statku. Tam rolnik został poddany bezbolesnym badaniom. Istoty prześwietlały go za pomocą dwóch metalowych talerzyków. Przez chwilę zainteresowała ich jego metalowa klamra od paska. Obcy zachowywali się grzecznie i nie chcieli zrobić Wolskiemu krzywdy. Opisując wnętrze pojazdu, rolnik zapamiętał otwór w ścianie, w którym znajdowało się coś w rodzaju korby.
Na podłodze statku leżało kilka sparaliżowanych ptaków, które Wolski określił jako gawrony. Na zakończenie istoty poprosiły go, aby założył na siebie ubranie, następnie dały mu do zrozumienia, aby opuścił pojazd. Przypadek emilcińskiego incydentu badał ufolog Zbigniew Blania-Bolnar. Ustalił on kilka faktów potwierdzających relacje Wolskiego. Ślady pozostawił nie tylko obiekt, ale także obce istoty. W ziemi wyraźnie były odciśnięte małe buty, które mieli na nogach obcy. Zachowywały się nawet gipsowe wyciski tych śladów. Jan Wolski nie był jedynym świadkiem. Przelot dziwnego obiektu widział także niezależny świadek, siedmioletni Adaś Popiołek. Widział on ten sam obiekt przelatujący nad jego domem tuż po tym, jak doszło do spotkania rolnika z potworkami. Ufolodzy poddali głównego świadka wydarzenia wyczerpującym testom psychologicznym, które jedynie potwierdziły autentyczność jego relacji. Badano podatność na sugestie, funkcjonowanie pamięci i skłonność do fantazjowania. Wyniki były jednoznaczne. W Emilcinie doszło do kontaktu człowieka z obcą cywilizacją.
Dam, dam, dam.